Słuchajcie, patrzcie, wczoraj se tu telewizor naszykowałem do zabrania i go nie ma. Tu były te, tu zostało. Nikt... No ukradli mi telewizor, słuchajcie. No, myślałem, że ktoś jeszcze go tutaj wrzucił. No nie, no ktoś się nie bał, wiecie. I mi telewizor po prostu. Wiecie, o co chodzi. Nie muszę kończyć. Co my tu mamy? Clark, jakieś pudełeczko. Nie wiem, nie znam się do czego, co to jest. Kiedyś coś takiego widziałem, powiem wam. Ale nie wiem, co to jest, nie pamiętam. Jakieś petardy są? Rakieta jakaś, słuchajcie. Nie wiem, co to, o co tu chodzi. O, patrzcie, rakieta do tego. Rakieta do tenisa. Kurczę, nie jest w ogóle uszkodzona chyba. Na pierwszy rzut oka spoko, słuchajcie. I to jest jeszcze chyba druga, co? No. No, są chyba aluminiowe. W ogóle ta, patrzcie, to jest w ogóle nieużyta. Wilson, nie wiem, nie znam się. Nie znam się na to. O, odkurzacz chyba jakiś jest, albo nie. To jest te badziewie, słuchajcie, do tego. No zarąbali mi, słuchajcie, no na żywca poszli. Wzięli, wzięli mój telewizor jak swój, nie pytając, ale za to tu jakiś, patrzcie, samochodzik dla dziecka, jakbyście chcieli. No nie jest źle. Tu postawię, kurczę, tu już nowy towar jest. Słuchajcie, tu jest wszędzie nowy towar. Jakbyście się zastanawiali nad tym, czy to takie coś kupić, to wiecie co, to nie do końca kupujcie, bo ja takie coś, no może nie takie, to jest Russell Hobbies jakiś, nie wiem. Russell Hobbies, nie wiem, czy to dobra firma. Ale patrzcie, odkurzacz może być tam jakiś, bo jest noga. Ja potrzebuję taką, powiem wam, turboszczotkę, no ale raczej z odkurzaczem bym chciał. Patrzcie, karton od P S pięć. To chyba, bo to ja jestem na tym śmietniku. Nie no, nie ma szans, żeby to była P S pięć, to nawet za lekkie, słuchajcie. Za lekkie. Tutaj też coś, patrzcie, kupili. Chyba jakiegoś kompa. Karton P S pięć bym wziął, bo go... Nie wiem, czy wiecie, ale kartony normalnie się sprzedają. Ostatnio znalazłem od Xboxa i sprzedałem. No nie no, za jakieś tam, wiecie, cudowne, cudowny hajs, ale za te pięć dyszek mi poszedł. pięćset gigowa, powiem wam, karton sobie raczej przytulę. Tu coś wywalili, patrzcie, jakieś kartony.
Laptopa sobie kupili, słuchajcie, jakiegoś, nie? Ta. Coś mi to śmierdzi jakimś laptopem, Dellem. No nie ma go w środku niestety, nie, nie, nie. Też mi się wydawało, że może być, ale nie ma. To co my tu mamy? No karton tutaj do tego odkurzacza. Trzeba jeszcze poczaić, może gdzieś ten odkurzacz. Słuchajcie, walnęli. To jest od tej myjki, kurde. Ta myjka to jest naprawdę... Nie wiem, ona tak powiem wam, wcale nie jest zajechana. Może bym wziął, może jakaś naiwna osoba by to kupiła, jak myślicie? Ja w to nie wierzę, to, to jest, słuchajcie, to jest taki... Nie wiem, dobra. Wezmę, bo to wiadomo, liczy się, żeby to udało się jakieś drugie życie, nie? Wiecie, o co chodzi. Ktoś może sobie to będzie jeszcze chciał skorzystać. Tutaj to to już było w sumie wszystko wczoraj. Że ja też tego nie przegrzebałem dobrze. Nie wiem, czy ten... Ale nie wiem, wczoraj w sumie byłem, słuchajcie, trzeźwy, jak, jak gdyby. Może nie całkiem, ale raczej bym chyba zobaczył, że był tutaj tu jakieś rury, słuchajcie, tego. Żebym zobaczył, że tutaj jest jakiś odkurzacz w tym śmietniku. Jakiś worek, jak ja nie lubię, słuchajcie, tak grzebać. O, tu jakieś dwa, patrzcie, naszykowali. Z ciuchami to są. No zobaczymy, bo patrz. Ja nie przeczę, że potrzebuję jakiś, jakieś ciuchy, słuchajcie. Trzeba tutaj dosyć się, słuchajcie, zachowywać.
Hello, are you alright?
Nie.
You need something.
Słuchajcie, ja już się zawinąłem stamtąd, <laughs> bo wyszedł niezły, lekki gnój i taka lipa. Zaraz wam opowiem, co się w ogóle stało. No oczywiście buszuję tam w tych workach, nie? Wiadomo, ale jakaś pacjentka tam, taka widać ubrana, wiecie, kozak, teges, teges majonez, no taka chciałaby być wyższa sfera, no dobra, być może była. No i tam puka i się pyta, co ja tu robię w tym śmietniku, <laughs> nie? A ja mówię, że sobie szukam, a ona mówi, ale czego ja, czego ty szukasz w ogóle? Co ty potrzebujesz? Czy potrzebujesz pieniędzy, jedzenia, czy ubrania? I w ogóle tak mnie skasowała w ogóle, powiem wam tym tekstem.
Że nie wiedziałem w ogóle, co mam jej odpowiedzieć. I ja mówię, że tak sobie szukam. Ale ona, a ona ponownie mówi, no ale czego szukam, co ja potrzebuję? A ja jej mówię, że ja nic nie potrzebuję. Szukam sobie w śmietnikach, bo lubię. <laughs> Nie mogła tego zrozumieć. No i się oczywiście zapytała, bo pewnie chciała, chciała mi pomóc w jakimś stopniu. Jeżeli ja odmówiłem tej pomocy, to nie mogła chyba uwierzyć w to, że ktoś może być taki walnięty, że grzebie w śmietniku, bo lubi po prostu. No bo wiecie, dla ludzi to nie jest chyba normalne. Dla mnie to jest mega normalna sytuacja, bo ja lubię, to jest moje hobby. Grzebanie w śmietnikach mnie to kręci, nie wiem dlaczego, pewnie wiecie, tak jak i wy, takie, tak jak ja, tak i wy macie jakiś pewnie fetysz, może jeszcze go nie odkryliście, no ale mój jest akurat taki, że ja lubię sobie tam pogrzebać, nie? W tych kubłach, co tam kurde słychać, co tam kto wyrzuca, może coś ciekawego się znajdzie, a ogólnie wszystko jest ciekawe, więc wszystko się przydaje. No to jest mój, to jest akurat u mnie problem, nad którym muszę popracować. No i od słowa do słowa to ona mi mówi, że jeżeli ja tu nie mieszkam, no to nie powinienem tutaj przebywać, nie? No to już kurczę, mówię do niej, dobra, no to zabiorę te parę rzeczy się, no i idę, i idę stąd, nie? Ona mi, dobrze, dobrze, to tak proszę, no i poszła, nie? No to mówię, dobra, zawijam się, bo nie wiem, jeszcze zadzwoni po jakąś ochronę czy coś. Różnie to z ludźmi bywa, a najgorszy jest problem, wiecie, wiecie dlaczego oni w ogóle dzwonią i mają z tym problemy? Bo masa ludzi robi taki mega gnój w tych śmietnikach. No wiadomo, wiecie, wiesz, czy coś szukają, te worki rozwalają, nie wiem co oni szukają, chyba szczęścia, pewnie tak jak i ja. No i rozwalone są całkowicie te worki. I później jest syf. No wiadomo, że nikomu się tego nie chce sprzątać po kimś, nie? I tak jak i wam by się nie chciało sprzątać, tak i mi pewnie by się tam nie chciało sprzątać. Pokażę wam jeszcze, co tam zawinęłem. Z tego, tego, nie, nie, ona mnie, tak się tylko lukam, wiecie, to już takie triki nerwowe, ale ona mnie nie goni, ta kobita. Ona poszła sobie do tego swojego luksusowego apartamenciku, a ja zawijam na chatę, wiadomo, nie? Kurczę, nie, nie da się chyba obrócić kamery. Z tej, tej, no nie da. Dobra, już obróciłem, słuchajcie, kamerę, słuchajcie, no wiadomo, że mnie słuchacie, nie? No i widzicie, no i taka wyszła niemiła sytuacja. A to najlepsze było w tym miejscu, gdzie ja znajdowałem te fajne takie fanty, nie? Te gry, co były znalezione, słuchajcie, tam, nie? I ta konsola trzysta sześćdziesiąt. Więc mówię, no dosyć słaby temat, żeby se spalić, nie? Kurde, powiem wam, że jeszcze tej P S cztery nie otwierałem. Ciekawe, możliwe. Nie no, za lekka jest, nie ma diabła. Ale kurde, karton od P S cztery?
Chyba nie pójdzie nam. Nam, mi. Z tym za lekko. No zobaczymy, może jakieś papierzyska są w środku. No nie, no nie ma konsoli to na dwieście procent, bo przecież ja mniej więcej znam wagę, nie? Ile, ile może ona ważyć. Ja cię kręcę, patrzcie, jakieś zastosowali tu jakieś, słuchajcie, sekretne zabezpieczenia. Ja sobie nie o. No ja sobie nie mogłem z tym poradzić. No i co, no i co, no i dupa blada, nie? To jest to, że jest karton. Słuchajcie, i nic poza tym. Nawet, nawet żeby jakiegoś pada zostawili, no. No tak bywa, nie? Wiadomo. Mi się wydaje właśnie, że ten koleś tego wyrzucił te gry od Xboxa i Xboxa, bo się po prostu przesiadł na P S. No tylko czwóreczkę, a nie piąteczkę. No tak delikatnie powiem wam. Chyba ziomek woli jednak, woli tematy retro. Nie wiem, co wy myślicie. No i w, w tym, w plecaku to już nie będę wam wyciągał. Władowałem jeszcze ten. Yy, no ten, do tego, ten odkurzacz taki, nie odkurzacz. Powiem wam, ale ja się nie znam na paletkach. Podejrzewam, ale one są chyba, kurczę, nowe w ogóle. Ta, ta, ta jest chyba nóweczka, no tamta to może jest trochę używka. Podejrzewam, że to był taki, wiecie, zakup. Ktoś zakupił, bo miał, miał iść pograć, nie? Ja też miałem taką fantazję, bo sąsiad mój twierdzi, że umie grać. No i miałem sobie właśnie kupić, bo mieliśmy iść pograć, ale to wiecie, od, od momentu, że myślałem, że chcę sobie pograć, do kupna paletki i żeby wyjść gdzieś, no to jest daleka droga. Podejrzewam, że najlepiej jak się chce, to od kogoś pożyczyć i dopiero iść sobie pograć, bo widzicie, jak to było w tym przypadku, nie? No zresztą pewnie i wy, i ja też tak mamy, że słomiany zapał, coś się miałoby zrobić, coś by się chciało, a wychodzi przeważnie jak zawsze, nie? Zawsze można też obejrzeć z internetu tych coachów sukcesu i tego wszystkiego, którzy uczą nas życia, nie? Wiadomo. Wiecie chyba, o kim mówię. Ja niekiedy, niekiedy ich oglądam, słuchajcie, żeby się po prostu pośmiać, bo podejrzewam, że jakbyśmy każdy miał... O, jakieś robaki chodzą, jakby każdy miał motywację taką do zmian i chęci, no to sam by to zrobił. Czy do tego jest potrzebny jakiś coach? No, patrzcie, jak to się fajnie nawet udało tutaj elegancio skitrać wszystko, nie? Ale on nie jest jakiś zajechany, powiem wam, to chyba wezmę trochę, przelecę Ludwikiem ten bałagan, bo to podejrzewam, że jest sto procent dobre. Też powiem wam, mam, mam takie coś w domu, do paneli kupiłem, słuchajcie. Trzy lata stoi, zgadnijcie, ile razy było użyte.
Dwa. Dwa razy, chociaż nie wiem, czy ten pierwszy raz można nazwać użyciem. Jak włączacie coś po zakupie i sprawdzacie tylko, czy działa, nie? To chyba też nie do końca można użyć. Nie można chyba do końca nazwać, że to było użyte. No to tak naprawdę, szczerze, podłoga była raz tylko zrobiona. No. A wiecie, a się oglądało te, no nie tam telezakupy mango, tylko te, jakaś reklama mi tam przeleciała, nie? Że po prostu jak podłoga wygląda, zdezynfekowana, bakterie i w ogóle. Wiecie, co mam na myśli, nie? Bajki, historie reklamowe. I uległem po prostu tej reklamie i wziąłem. Ogólnie to nie ulegam reklamom, bo wydaje mi się, że nie jestem zakupoholikiem, raczej jestem, jestem śmiecioholikiem. Nie wiem, czy to jest taka choroba. Chyba zbieractwo, coś takiego jest taka choroba. Och, zaraz mi się to wywali wszystko. Ale powiem też, nie wiem, czy u mnie można, nie mo-, czy można to zakwalifikować jako zbieractwo, gdyż ja wszystkie zabawki, słuchajcie, czy tam coś się, tak jak te paletki, na pewno ten karton, no wy-, wystawię tam, wiecie, za jakieś grosze. Wiadomo, że to są jak gdyby śmieci. Paletki, no wydaje mi się, że są dobre. Jak ktoś gra, to niech da znaka, czy ta marka jest w ogóle jakaś taka legitna i, i parę złotych warta, bo ja się na tym nie znam. Dodałbym tutaj, wiecie, że sobie zostawię, bo może będę grał w tym sezonie, ale na pewno nie będę tego robił, bo jak będę miał chęci i czas, to sobie pójdę pogrzebać w śmietnikach, nie? No wiem, wiem, pewnie sobie myślicie, że mam nieźle, nieźle nasrane w głowie, ale to pewnie każdy powinien sobie zrobić jakiś taki, taki rachunek sumienia, nie? Ale mi się... Pomyślicie, że długo nad tym myślałem, no dosyć. Coś mi się nie spięło. A idę teraz obczaić, bo miał być ziomek po odbiór tego jedzenia taki. Umówił się dziesiąta dwadzieścia, słuchajcie. A ja musiałem lecieć już dziesiąta trzydzieści, a jego jeszcze nie było, nie? Nie wiem, co jest grane, ale z tymi ludźmi, jak się umówicie na dany termin, z tymi z ciemniejszej, z ciemniejszej maści tam gdzieś z Afryki. Nie mówię, bo my to też tak dajemy ciała, ja też. Ale zawsze mam taką zasadę, słuchajcie, jak chcę się spóźnić, to chociaż napiszę, że się spóźnię. Bo wiem, jak to działa, jak tego nie lubię. No i zaraz sprawdzimy, czy on to jedzenie odebrał, czy nie odebrał. No w życiu nie odebrał, bo siatka wisi, no to nieźle z jego strony. No i powiedzcie, po co on zamawia? Patrzcie, a jedzenie wisi. No słabo z jego strony. Powiem wam grubo. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się.